Do przygotowania kotletów mielonych z piekarnika potrzebuję kilograma mięsa mielonego wieprzowego, kilogram umytych pieczarek, które zetrę na tarce i podsmażę z poszatkowanymi dwoma cebulami. Pieczarki i cebulę podsmażę na maśle, mam go 80 gramów. Do tego użyję 3 jajek, dużego pęczka natki pietruszki, przyprawy to papryka słodka mielona, czosnek, przyprawa do mięsa mielonego kamis, jedna łyżka sosu sojowego ciemnego i oczywiście sól oraz pieprz. W przepisie nie używam mąki ani bułki, więc kotlety mogą jeść osoby na diecie ketogenicznej i niskowęglowodanowej. Zaczynam od przygotowania cebuli. Obie cebule oczyszczam z łupin, a następnie kroję na mniejsze kawałki, bo do szatkowania użyję szatkownicy z Tefala. Są one do kupienia w 3 różnych rozmiarach. Ja mam średni rozmiar z dwoma ostrzami. W tym samym czasie na patelni już mi się rozgrzewa masło, żeby zeszklić cebulę na złoty kolor. Temperaturę zmniejszam na najniższą, żeby cebula się nie przypaliła i zabieram się za tarkowanie pieczarek. Jest to niestandardowy przepis na mielone, bo mało kto używa w kotletach pieczarek. A to dzięki nim mięso nie wysycha, nie robi się zbitą kulką, jest bardzo delikatne. Pieczarki są niskokaloryczne, przez co kotlety też są bardziej fit. W 100 gramach są tylko 124 kalorie. Taki farsz doskonale sprawdzi się też w gołąbkach. Zamiast ryżu można dodać potarkowany surowy kalafior. Podobny przepis, ale bez pieczarek jest już na moim kanale. Link podam w opisie i w komentarzu. Cebula ma już piękny złoty kolor. Podkręcam temperaturę i przesypuję pieczarki. Pieczarki dokładam w dwóch turach, bo całość mi się nie zmieści, dlatego najpierw to, co mam, mieszam, dodaję soli, pieprzu, jeżeli ktoś lubi, może dodać wegety, a następnie dodaję drugą część pieczarek.
Kiedy widzę, że pieczarki są podsmażone, nie została żadna woda, to wyłączam palnik i daję do wystudzenia. Mięso można sobie przyprawić na samym początku, żeby złapało aromat. Ja do przyprawiania używam papryki słodkiej mielonej. Przyprawy do mięsa mielonego, moja ulubiona to jest z kamisa i czosnku granulowanego. Można też dodać zwykły. Dodaję jeszcze sosu sojowego ciemnego, odrobinę soli oraz pieprzu. Wbijam 3 jajka i całość dokładnie mieszam. Dużą garść natki pietruszki kroję na mniejsze kawałki, dodam do niej mięso, wymieszam i później do całości dołożę jeszcze wystudzony farsz cebulowo-pieczarkowy. Blachę wykładam papierem do pieczenia i formuję 16 dużych kotletów.
Piekarnik ustawiam na grzanie góra-dół i temperaturę ustawiam 180 stopni. Kotlety będę piekła godzinę. Jeśli podobają Ci się takie proste przepisy ketogeniczne, kliknij subskrypcję, będę bardzo wdzięczna. Z góry dziękuję. A tak prezentują się kotlety po upieczeniu. Ten żółty sos dookoła kotletów to jest ścięte białko połączone z tłuszczem. Wygląda mało apetycznie, ale zapewniam, że jest smaczne. Tak wygląda kotlet w środku. Zachęcam Cię do obejrzenia innych moich filmów. Smacznego!